Siemanko, ja jestem Vuppo, a to jest prezentacja snapshota do Minecrafta o nazwie dwanaście W trzydzieści sześć A. Dokładnie dzisiaj wyszedł ten snapshot i zaprezentuję wam, jakie zmiany w nim zaszły i co nowego zostało dodane do naszej gry. Także co, no może zacznę od e, pierwszej rzeczy, jaką będzie stworzenie e, marchewki na wędce. Tak, tworzymy ją w taki sposób, otrzymujemy wędkę, wędkę mam nadzieję, że wiecie, jak się tworzy, i marchewkę. Marchewkę obecnie zdobywamy poprzez zabicie zombiego, tak wypada z niego, także to jest jak na razie jedyny sposób. I okej, mam carrot on a stick, czyli marchewka na kijku. E, następną rzeczą będzie potrzebna mi świnka. Zakładę to i zobaczcie, teraz nie mam możliwości sterowania. No klikam wszystkie strzałki, macham, nic się nie dzieje, ona stoi w miejscu, ale jak wezmę takie coś, moment. Hops, no działaj. Coś tu nie chce działać. A, dobra, no działa. Tylko nie wiem, czy ona umie wchodzić po schodkach, ale no zobaczcie, kieruję w tą stronę, w tą, ona leci, zakręca, no ale niestety nie umie jeszcze wskakiwać, albo ja nie umiem. No ale jednak działa. No myślę, że to będzie jeszcze do poprawienia, bo nie działa tak, jakbyśmy to chcieli. Aczkolwiek, no fakt faktem, kieruję troszkę tą świnką, więc no na pewno jakieś urozmaicenie.
Pamiętacie może?
Może blok, który był w poprzednim, nie, jeszcze wcześniejszym snapshocie, nazywał się on Work in Progress. Tak, teraz on został ponownie dodany, bo na jakiś czas go usunięto. I nazywa się inaczej, zaraz wam pokażę jak. Kraftujemy go w taki sposób: trzy obsydiany, pięć szkła i w środku dajemy Nether Star. Nether Star, już wam zaraz powiem, jest to gwiazdka, która wypada z Withera. Tak, jest to nowy boss, a w dalszej części tego materiału dowiecie się, jak go zespawnować, jak go spotkać i tak dalej. Także to było na tyle na Nether Star. A postawię sobie bloczek, on nazywa się teraz Bacon. No i mamy tutaj sobie właśnie te rzeczy, no i działa on chyba identycznie jak ja już wam zresztą pokazywałem, na jakiejś zasadzie skilli. Muszę najpierw speed, regeneration, nie pamiętam teraz, jak to działa. Ok, już mam, nie, nie mam jeszcze. No nie wiem.
Myślę, że w przyszłości się dowiemy nieco więcej o tym tajemniczym bloku, a teraz jak na razie jest on znowu dodany i ma zmienioną nazwę oraz crafting, także wygląd też. Ale sprawdźmy może jeszcze sobie wygląd. Bardzo fajnie, takie jakieś trzy D, nieco <laughs> mindfuckowe troszkę, ale mi się tam podoba.
Od teraz
Kurczaki działają na nieco innej zasadzie niż inne zwierzęta, gdyż, czekajcie, wejdę do zagrody. Nie reagują one na zboże, tak wcześniej chodziły za zbożem i można było je rozmnażać. Teraz tą funkcję spełniają nasiona. Są to dowolne nasiona, ja wybrałem takie zwykłe. Jak widzicie, już się mną interesują i za mną chodzą. E, Tu klikam prawym, nic nie działa, natomiast użyję nasionek i one się będą rozmnażać. Myślę, że to jest zmiana dość wizualna, gdyż no, w realnym świecie też no niby zbożem, ale mm, nasionka lepiej jakoś mi pasują. E, także jak dla mnie to jest zmiana na Usprawniono kolorowanie zbroi.
plus
E, wcześniej te kolory sami widzieliście, e, jak oglądaliście jakieś tam poradniki, poradniki w sumie prezentacje snapshotów, to te kolory były takie dość wyblakłe. Teraz są one takie no, lepsze, świeższe i intensywniejsze. E, Okej, jeszcze o, tu mam jakieś białe tutaj. No teraz akurat jest taki, bo dodałem taki e, mieszankę takich kolorów, ale zobaczcie, no tu już jest bardzo ładnie to wygląda. Damy zielony, czerwony, żółty, niebieski, jeszcze ten i jeszcze ten, no i tak to wygląda. E, myślę, że też fajniej, bo jednak e, wyraziste kolory, można tworzyć jakieś, nie wiem, znaki e, danej gildii, pod jakiś kolor się wszyscy będą członkowie ubierać, no naprawdę możliwości jest. Następna zmiana jest chyba zaczerpnięta od modyfikacji, gdyż są to ozdobne, dekoracyjne głowy mobów.
sporo.
Jak widzimy, mam na razie pięć takich główek, jest to skeleton, czyli głowa szkieleta, tu jest Witcher szkieleton, szkielet, z... Zaraz wam powiem, o co z nim chodzi, pokażę wam, gdzie się ten mobek respi, bo jest to nowy mob, ale dobra, nie będę na razie zdradzał. Jest to zombie, głowa zombiego, zwykła zomb-, głowa Steve'a i głowa Creepercia. No i okej, no i główki takowe możemy stawiać. Możemy też pod różnymi kątami, tak jak to jest z tabliczkami. Niszczy się dość szybko i wypada od razu główka i wygląda to tak. Bardzo przyzwoicie, myślę, że fajna ozdoba. Ostatnio nie będę kładł, tylko założę na głowę, tak głów możemy zakładać na głowę i zobaczcie, mam głowę creepera, tu coś z prawej odcieka. I Okej, jeszcze czekajcie. Z tyłu, o. Więc, no tak jak mówię, dekoracyjny efekt dają te główki. No i chyba są zaczerpnięte od moda, ale no dla mnie fajnie, fajnie, będzie można jakoś ozdobnie tworzyć tam nasze domki.
Jestem w Netherze i chcę wam pokazać nowego mobka, jest to Wither Skeleton. Jest to po prostu normalny szkielet, który jest zmieniony w Netherze, tak spawnuje się w Netherze. Aczkolwiek ja troszkę latałem i nie znalazłem go, więc postanowiłem go zespawnować normalnie jajkiem. Zwykłym jajkiem. Biorę jajko szkieleta, który w normalnym świecie normalny jest, a tutaj mi się taki wychodzi. Zobaczcie, wygląda moim zdaniem no zajebiście. Ten miecz mógłby troszkę być dopracowany, ale jednak kolorystyka i to wszystko jest fajne i one są w ogóle większe od nas, no takie bycze. Naprawdę takiego szkieleta spotkać, no można się trochę przestraszyć. Dla, dla mnie jak najlepszy, jak największy plus dla Jeba. Fajnie to wymyśliłeś. No i tak, i zabiję sobie może takiego kolegę. Lot jest normalny i wypada nam z niego Wither Skeleton Skull. Te główki wypadają z danego moba i one są bardzo rzadkie. Jest to bardzo rzadki lot. Ciężko go znaleźć, aczkolwiek nie jest to niemożliwe. No i co? I teraz jak już mamy taką głowę, to jeszcze wam pokazać muszę, jak stworzyć Withera. Czyli biorę sobie Soul Sanda, może tutaj raz, dwa, trzy, tworzymy taką kombinację i kładziemy tu trzy główki i mamy tak Withera, on się jakoś teraz jeszcze ładuje i jest w ogóle niebieski, nie, nie wiem czemu. Pierwszy raz go sobie zespawnowałem, także o, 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 już nabrał chyba sił i jest normalnie czarny i ale zasuwa. Skubany, no fajnie wygląda. Klimatycznie na pewno pasuje do tych swoich szkielecików, więc no co, jest boss, ma swoją armię, o, już zaczyna działać, więc a moby zabija, no tak. Więc teraz pozostaje tylko jakiś dungeona mu stworzyć, żeby go bronił, nie? Także wszystko jest do zrobienia. No i co, to by było na tyle. Zmian może nie jest aż tak dużo, ale jednak są bardzo fajne. Takie teraz troszkę do walki w sumie nastawione, bo przecież te Witchery i tak dalej. No i też dekoracyjne te główki właśnie. No dobra, żeby nie przedłużać, to dzięki za oglądanie. Staram się jak najszybciej wam wrzucić ten materiał, żebyście mieli szybko nowości po powrocie ze szkoły. No i co? Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. No i jeżeli mnie jeszcze nie subujecie, to zachęcam, aby być na bieżąco z moimi materiałami. Także co, dzięki za oglądanie i na razie, cześć!